Dzień dobry, Andaluzja. Budzimy się w górach Sierra Nevada. To będzie dobry dzień. Panorama, która nas otacza, jest niesamowita. Tutaj właśnie w takim miejscu rozłożyliśmy nasz namiot i tutaj na dziko spędziliśmy kolejną noc. Jest to jedno z ciekawszych miejsc, w którym spaliśmy. Agnieszka szykuje śniadanie. Patrycja pakuje nasze bambetle namiotowe. A ja staram się uwiecznić te widoki, które nam tutaj towarzyszą. Najbardziej charakterystycznym punktem tego miejsca jest ta drewniana kozica, która znajduje się wysoko na skale. Jest to rzeźba, która w jakiś sposób nas tutaj przyciągnęła. Widzieliśmy ją z daleka, jechaliśmy z nadzieją, że jest to żywa kozica. Jednak na miejscu okazało się, że to jest rzeźba. Natomiast skoro się już tutaj znaleźliśmy, no to fajnie byłoby tu spędzić noc. I jak pomyśleliśmy, tak zrobiliśmy. I to była znakomita decyzja, bo widoki, jakie tutaj się rozpościerają, cisza, spokój, była naprawdę świetnym miejscem do tego, żeby spędzić tę noc. Zjadamy tutaj oczywiście nasze ceremonialne śniadanie, a następnie ruszamy w dalszą drogę. Jednak ten dzień będzie nieco inny. Tego dnia zdecydowaliśmy się wykorzystać jokera z naszej podróżniczej talii. Polega to na tym, że podczas każdego wyjazdu mamy przynajmniej jeden dzień, który jest tak zwanym buforem. Jest to dzień, kiedy nie musimy nigdzie jechać, możemy wykorzystać ten dzień dowolnie. Wykorzystać go na to, czego wcześniej nie planowaliśmy. W tym konkretnym przypadku zdecydowaliśmy się zawitać do Alhambry. Oczywiście nie jest to miejsce dla nas anonimowe, wiedzieliśmy o nim wcześniej, ale długo się zastanawialiśmy, czy to miejsce nie będzie nazbyt oblegane przez turystów i czy na pewno chcemy się tam wybrać. Jednak zdecydowaliśmy się, że będąc w Andaluzji, takie miejsce jak Alhambra wypada po prostu zobaczyć. I była to znakomita decyzja. Jednak nim udamy się do Granady, decydujemy się jeszcze odrobinę zobaczyć pasmo górskie Sierra Nevada. Jest to najwyższe pasmo górskie na Półwyspie Iberyjskim. Najwyższy szczyt ma blisko 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza.
Udajemy się do miejscowości o tej samej nazwie, czyli do Sierra Nevada, podziwiając niesamowite widoki górskie tutaj dookoła. Jednak zachwycanie się widokami górskimi jest oczywiście fantastyczne, natomiast zmierzamy do miejsca, które delikatnie mówiąc przyćmi te walory przyrodnicze i udajemy się do prawdziwej perełki architektonicznej. Udajemy się do Alhambry. Alhambra jest to zespół pałacowy znajdujący się w andaluzyjskiej Granadzie. Został on wybudowany w XIII wieku przez maurytańskich kalifów na miejscu pochodzącej z XI wieku fortecy Alcazaba. Jest to ostatni punkt oparcia Arabów w Hiszpanii. Został on zdobyty w 1492 roku. Ten zabytek architektury arabskiej znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Sam obiekt jest to jeden z największych zabytków Hiszpanii i najlepiej zachowany ślad obecności Maurów na Półwyspie Iberyjskim. Być może część z Was w tej chwili się zastanawia nad historią Hiszpanii. W każdym razie dla mnie obecność tutaj w Granadzie, obecność właśnie w Alhambrze sprawiła, że poczułem głód wiedzy na temat historii Hiszpanii. Nie słyszałem wcześniej o tej historii, nie znałem tej historii i nie jest to kanał historyczny, natomiast jednak chciałbym odrobinę przedstawić Wam historię tego miejsca. Na początku VIII wieku Arabowie podbili teren Półwyspu Iberyjskiego i przez kolejne 700 lat zamieszkiwali ten obszar, tocząc liczne wojny. Kiedy Maurowie zostali wyparci z głównych swoich miast, jakimi była Sewilla i Kordoba, na nową stolicę wybrali właśnie Granadę. I tutaj w XIII wieku rozpoczęto budowę Alhambry. Oglądając zabudowę i liczne drobiazgowe zdobienia, można stwierdzić, że ich powstanie przypadło na rozkwit panowania Maurów na Półwyspie Iberyjskim, a tymczasem był to ich schyłek. W 1492 roku ostatni arabski władca poddał Alhambrę i opuścił to miejsce. Chrześcijańscy władcy, którzy zdobyli to miejsce, zachwycili się nim i postanowili go nie niszczyć i dzięki temu to miejsce pozostaje do dzisiaj zachowane w znakomitym stanie. Nowi władcy doprowadzili jedynie do drobnych zmian. Na terenie tego zespołu pałacowego powstał kolejny pałac Karola V.
Oraz meczet został przekształcony na kościół. Cała Alhambra wywarła na nas ogromne wrażenie. Jest to piękne, ale w inny sposób, delikatny. Europejskie pałace, zamki są najczęściej potężne, masywne, natomiast pałac w Alhambrze jest stosunkowo niewielki i cechuje się pięknymi detalami, pięknym wykończeniem. Ogrom pracy widoczny jest na każdym kroku. Wizytę w tym miejscu uważam za absolutnie obowiązkowe. Wiem, że zachęcam do odwiedzania bardzo wielu miejsc, które odwiedzamy podczas naszych wyjazdów, jednak Alhambra jest miejscem obowiązkowym. Naprawdę, będąc w Hiszpanii, tym bardziej będąc w Andaluzji, odwiedzić Alhambrę jest czymś obowiązkowym. Nie należy się zrażać tym, że jest tutaj wielu turystów, bo jest to prawdziwa perełka i nie dziwię się, że ludzie tutaj z przyjemnością przyjeżdżają, żeby poznać to miejsce. Nas ono niesamowicie zauroczyło i jest to jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć. Te detale, te szczegóły, ta żmudna praca, która została włożona w to, żeby to miejsce w taki sposób powstało, a dzięki pomyślnej historii ono przetrwało do dzisiaj i do dzisiaj możemy podziwiać niesamowity wkład pracy i niesamowite detale, które możemy tutaj podziwiać na każdym kroku. Alhambra zdecydowanie polecam. Po zwiedzaniu samego zespołu pałacowego udajemy się do samego miasta, do Granady. Spacerujemy jeszcze chwilę po mieście, zjadamy tutaj obiad, a następnie udajemy się już poza miasto w poszukiwaniu kolejnego miejsca na rozbicie namiotu. Tym razem drogę do miejsca noclegowego wskazują nam króliki, licznie występujące w tej okolicy. Ostatecznie docieramy na wzgórze, z którego mamy piękny widok na akwen znajdujący się poniżej. Tutaj też rozbijamy nasz namiot i tutaj spędzamy kolejną noc. I zapraszam na kolejny dzień z naszej iberyjskiej przygody. Dziękuję.